Siemaneczko widzę, tutaj Harib0 F N, a dzisiaj wam pokażę, jak mieć takie autorole na swoim Discordzie. Na przykład widzę, klikacie tutaj chłopak i dostajecie rangę chłopak. I takie autorole widzę, jak sobie ustawić autorole. Pokażę wam to dzisiaj w dzisiejszym odcinku, jednak pamiętajcie, żeby zanim przejdziemy do odcinka, zostawić łapkę w górę oraz suba na kanale, a my już przechodzimy, widzę, do odcineczka. To po pierwsze, widzę, wybieramy sobie serwer, na którym chcemy to zrobić, sobie tworzymy, widzowie, kanał, na przykład y, autorole kanał, widzę, nazywamy. Musimy stworzyć też, widzowie, rolę. Po pierwsze tutaj wchodzimy w ustawienia, dajemy rolę i tworzymy role, które tam będą. Na przykład załóżmy chłopak i niebieski, zezwól na oznaczanie trzeba dać, widzowie, i tutaj na oświetlanie. Potwierdzamy i dajemy, widzowie, kolejną rolę. Oczywiście pod chłopakiem, bo to będzie rola dziewczyny. Dziew. Yy, dziewczyna dajemy, widzowie, dajemy sobie kolor i też oznaczenia tutaj dajemy tak samo. Dobra, więc mamy, widzę, to już gotowe i teraz trzeba jeszcze zrobić rangę dla bota i tutaj, widzę, sobie dajemy po prostu bot, dajemy sobie powiedzmy kolor zielony, oznaczanie, oznaczanie i uprawnienia, schodzimy na sam dół i dajemy administratora i zapisujemy, widzowie. Jak już to mamy zrobione, czyli wszystkie role, to wtedy, widzowie, wchodzimy sobie tutaj, wpisujemy sobie carl kropka g g, otwieramy sobie, widzowie, stronę Carlbota, dajemy tutaj, mm, tutaj trzeba się przelogować, czekajcie. Bo jak już się zalogujemy, widzowie, tak jak ja, tutaj wybieramy sobie na który ten, na którym yy, yy, serwerze chcemy Malice Esports albo zostaw suba. Malice Esports to jest mój team, link macie w opisie, możecie wbić do mojego teamu Fortnite. A tutaj, widzowie, mamy zostaw suba, bo to jest ten nowy serwer. Tutaj dodajemy, widzowie, Carlbota. Kontynuuj, potwierdzamy mu na wszystko, zgadzamy się. Musi mieć, potwierdzamy, widzowie, też, że, jest, że nie jesteśmy robotem. I mamy, widzowie, Carlbot. Tu są jakieś dodatki, ale to jest nieważne. Dajemy get start i wchodzimy na Discorda. Widać, Carlbot wbił, widzowie, on ma tutaj rolę Carlbot, ale możecie mu jeszcze dać rolę bot, żeby on się tak fajnie wyświetlał z boku, a nie razem jakby, tak wiecie, z wszystkimi. Teraz trzeba zrobić tutaj komendy. Widzę, najlepiej tutaj mieć jakby jeden kanał jako autorolę, ale jeszcze jeden komendy dać, żeby potem nie trzeba było tego usuwać. Czyli dajemy sobie kanał komendy i go dajemy jako prywatny, żeby ludzie go nie widzieli, żeby był tylko dla administratorów. I tutaj, widzowie, dajemy sobie znak zapytania R R setup. Teraz musimy wybrać, na jakim kanale chcemy, czyli dajemy sobie płotek i autorolę. Potwierdzamy. Tutaj mamy, widzowie, teraz, yy, tutaj mamy teraz, widzowie, trzeba wybrać sobie, widzowie, co chcemy zrobić. To trzeba napisać non, czyli że nie chcemy. I czekajcie. A nie, ty, y, tytuł i ten, czyli widzę, dajemy sobie płeć. Sorry, coś pomyliłem, tutaj damy, widzę, taki ukośnik. Na klawiaturze go powinniście mieć nad enterem, taki, widzowie, taką jakby prostą linię. O tak.
Widzę, dajemy sobie emoji, czyli wpisujemy dwukropek girl i zadajemy tutaj mm, myślnik dziewczyna, dwukropek y, boy, czyli chłopak i myślnik y, chłopak. Teraz widzę, potwierdzamy. Teraz dajemy none, czyli że nic nie chcemy dodatkowego. Teraz musimy widzę dać emotkę, czyli na przykład y, girl, jak wybraliśmy do dziewczyny. I oznaczamy widzowie rolę dziewczyna. Czekajcie widzowie. A, dobra, czekajcie, widzę, czyli jakby tu musicie też pamiętać, żeby dać widzowie w rolach bota, yy, widzę, trzeba dać widzowie bota jakby yy, nad rangę, którą ma dać, czyli bot musi być nad chłopak i dziewczyna. I teraz jeszcze raz widzę. Musicie sobie pamiętać, tutaj dajemy dziewczyna. No i dajemy widzowie jeszcze boy, czyli chłopak. A nie widzę, czyli to się zawiesiło, czekajcie, musimy zrobić jeszcze raz. To ja was widzę, nie będę przedłużał i zrobię to jeszcze raz wszystko po kolei. Okej, widzę, już mam znowu to samo co było, czyli tutaj mam widzę płeć i musimy wybrać jeszcze raz. Tylko pamiętajcie, żeby to zrobić od razu, żeby nie mieć takich problemów jak ja. I tutaj widzę, robimy girl i dziewczyna. I teraz się potwierdza, czyli musi jakby ci dać emotkę i potem dajemy widzę boy i oznaczamy chłopak. Widzę, na końcu piszemy dane, jeśli wszystko jest skończone. I mamy autorolę. Widzę, patrzcie, ja mam rolę, tutaj żadnych nie mam ról. Daję sobie yy, chłopak i mam rolę chłopak. Więc dziękuję za obejrzenie mojego poradnika, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli wam pomogłem. A co, widzimy się w kolejnym filmie. Yy, siema, jeśli chcecie jeszcze jakieś poradniki, to piszcie w komentarzach, na pewno będę czytał.